Oprysk? Czy to choroba? Odmiana Halloween. Trzyletni krzew. Pierwsze owocowanie. Małe sopelki w całkiem okazałych gronach. Przeglądam i zaskoczenie, końce niektórych jagód brązowe. Co się dzieje? Choroba? Taki efekt może powodować czarna zgnilizna bądź szara pleśń. Liście krzewu od dołu do góry zdrowe, bez plam i oznak niedoborów. Czym to opryskać? Jaki środek zastosować? Rozwiązanie zagadki przynosi oglądnięcie trzeciego grona. Jest ono wolne od brzydkich końcówek. Jest lekarstwo, oto ono. Okazuje się, że jagody tej odmiany są podatne na poparzenia słoneczne. Zasłaniamy bądź flizeliną, bądź siatką cieniującą. A grono awatara w pełnym nasłonecznieniu nie ma takich przypadłości. Jest czyste.